Dobra, w bój. 4. Łoż ty. Witam ponownie. Jak zdążyliście zauważyć, jestem w tym samym miejscu, ale za daleko tutaj raczej nie będę chodził. Tak jak ostatnio myślę, może kawałek dalej się przejdę. A dlaczego? Dlatego, że jak pewnie już wcześniej zauważyliście, grasuje tu jeden łoś, drugi gdzieś jest po drugiej stronie mostu, w ogóle po drugiej stronie rzeki. No i może być nieciekawie, także trzeba uważać. Ale zobaczymy, zobaczymy. Emocje już były od samego startu. No i tyle. Woda podniesiona, jak widzieliście. Fajnie, fajnie. Może trochę za duża, ale zobaczymy. Może coś się uda złapać. Oglądajcie. Na razie. To chyba dalej, nie? Dalej. Słuchajcie, łowię dzisiaj na fishupy. Mam akurat flita założonego. Technika prosta. Rzucam pod nurt. Ściągam, zwijam luz z lekkimi podbiciami. Zobaczymy, co to będzie.
I słuchajcie, dzisiaj głównie będę łowić na gumki od Fishupa. Jak widzicie, fajne, fajne kolorki udało mi się dobrać. Uzbroiłem je w główki głównie dwugramowe, czeburaszki również dwugramowe, te mniejsze. No i mam nadzieję, że się sprawdzą. Na razie. Tak, absolutnie miejsce. Jednak teraz będzie strach pochodzić, można się złapać.
Jak widzieliście na tym odcinku, niestety nic nie udało się złowić. Miejsca super, bardzo fajne, no ale niestety tak czasem bywa. Najbardziej liczę na okres wtedy, kiedy ta wysoka woda opadnie. Wtedy powinien zacząć się okres naprawdę fajnych brań. Czyli mam nadzieję, że za tydzień znowu odwiedzę to miejsce. No i tyle. Trzymajcie się. Na razie. Połamanie.